A dzisiaj nagrywamy bardzo popularną grę, czyli Stumble Guys. Jest ze mną mój kolega Kacper, przywitaj się. No, więc już powiem wam szczerze, trochę sobie w to pograłem. Mam 7. level, bardzo, bardzo fajna gra, więc otworzymy darmowego spina. Co wy za tym? Ciekawe, co nam wypadnie. Zwykły już lepszy. Co nam wypadnie? Kurde, kurde, 5 żetonów, bez sensu. Otwieramy za reklamę?
Dawaj.
Zrobię cięcie. Uwaga, otwieramy. I co nam wyleci? I... A, jeden żeton. Lepsze niż nic. Co nie, Kacper?
No.
Otwieramy kolejne. To czekajcie chwilę. Dobra, otwieramy. Nic nam z tego nie wypadło, bo oskamowali nas. Dobra, gramy gierkę. Mój kolega się właśnie pytał, o co w tym chodzi. W tym chodzi o to, że się gra tak jak Fall Guys. Kojarzysz Fall Guys?
A to, co kiedyś Woja nagrywał z Palionem.
Tak. Ogólnie... No. Ciekawe, co teraz będzie. Co nam wylosuje? O, nie przypadam dosyć za tym.
Mogę zagrać?
No, to potem damy mojemu koledze. Nie.
Ja to też
Dobra, zobaczymy jak mój kolega, jak mu pójdzie.
pierwsza
Pewnie będzie jakaś beka.
Beka.
I takie przechodzi każdy poziom. Wygrywa mi 17 koronek, kurde. Nie wiadomo jeszcze co tam. Kurde, dobrze, dobrze mi idzie.
Czy czemu w tej grze się ścigają jak Virgin jakiś? To jest tak samo popularna jak Fall Guys kiedyś, nie?
Nie, to jest chyba bardziej popularne niż Fall Guys, widzowie.
Ale jak kiedyś, ale jak kiedyś.
No, widzowie, to jest chyba o wiele bardziej popularne niż Fall Guys, ale w sumie nie wiem, bo teraz chyba Fall Guysy zrobili, chodzi o to, że też darmowe. Co ty, Kacper, to prawda?
Nie wiem.
Nie wiem, nie wiemy właśnie. Kurde, ale bokser, kurde. Popatrzymy se.
To jak to Fall Guys możesz sobie ściągnąć
O! A, to jest taki typowy typ, co nie? Który zawsze czeka, taki ham, co nie? Zawsze czeka na ostatnią osobę i on wchodzi. Wiecie, widzowie? To jest właśnie taka hamuwa jedna wielka, kurde. Niedługo będziemy otwierać pakiet, ale musicie zostawić dużo łapek w górę i dobijamy 10 subów, bo jestem nowym youtuberem na polskim YouTubie, więc musicie dużo, dużo subów dobić, to otwieramy pakiet za 50 euro. Ale to będzie boom.
Serio?
No.
Ty masz...
O, jesteśmy w niebieskiej drużynie. Nie, jednak w żółtej. Ja idę na bramę, bo jestem najlepszy.
<laughs> Idę na bramę, bo jestem najlepszy.
Może niedługo się pojawi...
<laughs> Zaraz się samobuja.
<laughs> Hej, najlepszy bramkarz samobója strzela.
Najlepszy widzowie bramkarz samobója też strzeli. Może niedługo nagramy odcinek z piłki nożnej. Na Orliku u nas.
A i polecamy youtubera wujka Karmela. On pracuje w naszym sklepie. Polecamy. Wujek Karmel.
Debilu, co ty robisz? Będę musiał to wyciąć. To się wytnie spokojnie.
Ty debilu.
Dobra, cio. No więc... A! Nie, nie, nie! Nie! Ciekawe, kto nam się... <laughs> Ciekawe, kto wygra. Nie! Przegrywamy. Oni mają... Dobra, dobra, lecę.
No niby jesteś najlepszym bramkarzem.
Nie, nie jestem, ale to w prawdziwym życiu niedługo będę was uczył różnych trików. Mam też kanał na TikToku, możecie wbijać.
Witold Burzo. I wchodźcie na Kaspercowa 26. Polecam.
Remis jest, o kurde. Nie wiedziałem, żeby nasi... Kurde, mamy o jednego gola więcej, nie mogę się dać. Kurde, przesuń się. Nie, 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 nie. <gasps> Kurde, ile my mamy goli?
Robi wrażenie.
4 gole.
To powiem ci, to robi wrażenie.
No to robi wrażenie. Kurde, będzie.
Ty żeś kurde ślizgam jak tyrwiny.
<laughs> Nie wiem właśnie, widzowie wiecie. <laughs> Bez sensu to jest. Za chwilę wam pokażę nagranie, jak ja to w prawdziwym życiu robię. O, wygraliśmy.
Tak o.
<laughs> Musi być śmieszne. Dobra, ciekawe, czy wygramy rundkę.
My zagrać?
Za chwilę będzie Kacper grał, mój kolega. Oczywiście. O, Lavaland! No, nie przepadam średnio za tą mapką.
O, ja kocham parkury.
No, coś mi się wydaje, że to przegramy.
Jakbyście chcieli wiedzieć, to jestem mistrzem w Robloxa w parkurach. Jestem mistrzem.
Mhm. Niedługo będą się pojawiać odcinki z Roblox. No nie, rzucili mnie głupie typki, kurde.
Roblox, Brawl Stars. I za niedługo ja otwieram kanał, więc możecie wbijać.
O, możecie wbijać. Jak będziesz się nazywał?
Jeszcze nie wiem.
No dobra.
<laughs> Jakoś krzyk.
Dobra, ciekawe co dostaniemy.
O, wiem. Kapi.
Kapi, okej, super.
Prosto logiczne kapi.
Już jest taki youtuber Kapi.
No, oto Kacper Games. Dobra. Będę nagrywał odcinek, więc nie będę swoim żartem.
What the fuck, jakaś głupia reklama nam się włączyła! Bez sensu, czego? <laughs> Najgorsza reklama na świecie. Niedługo będzie może kupowany Stumble Pass. Nie wiem właśnie.
A ile kosztuje?
Nie wiem. Patrzę, no to...
To jest zmiennik, bo masz taki dupny.
Dobra, trzymaj. O, <laughs> muszę sobie nick ustawić. Dobra, graj. Wciskaj graj, chcesz, możesz sobie skina zmienić.
Dobra.
Widzowie, zmienimy mu skina. Ja mam słabe skiny, bo krótko to gram, no. Więc... No, <laughs> wiecie, jak to się jest.
Ty.
No.
Schowaj sobie to potem.
Naciśnij
Musimy teraz właśnie wybrać Kacprowi skina. Którego ty wybierasz? Mam nowego policjanta. Walić psów. Nie no, psy są fajne. To jest stop, cicho, stop.
<laughs> I'm for police.
Psów nie można walić, bo to nawet jak... Ja tak żartuję, bo jak policja koło was przejedzie, to złodziej was nie zaatakuje, więc nie wiem, czego ludzie robią takie filmiki, że na przykład walić psów. Przecież to jest bez sensu. Policja nas broni przed tymi, przed, jak to się nazywa, przed złodziejami, bandytami, więc nie wiem, po co ludzie tak robią.
Bandytami.
Damy ci tego skina.
I nie polecamy słuchać piosenek z przekleństwami.
Nie polecamy. Trzymaj, graj. Graj, graj.
Dobra.
Zobaczymy, jak pójdzie mojemu koledze.
Dobra, gram.
Pewnie coś tak słabo czuję.
Dobra, gram. Tak nagle wszystko wygrywa. <laughs>
I takie mój kolega, takie BUM! Gruba lola, pum!
Yeah.
Wszystko wygrywamy.
O, ja w Lola jestem dobry w Lola.
No w LoL jest fajny.
Ja pierdzielę.
Coś tak myślę, że mogą być dwa odcinki dziennie. Coś tak wam mówię. Czasami. Najpierw będzie, może będzie jeden, ale czasami będą wlatywały dwa. Niedługo otwieram nowy kanał na 100 subów, będzie nowy kanał.
O kurde.
Jak mu idzie. Ale dobry w to jesteś nawet. Ja ci radzę się bokiem trzymać.
Już.
Bo bokiem tutaj też.
To jak siostra, ja grałem z Cegajsy, ze Happy Mod.
Tutaj też. No. Bo go nie stać na... No co ty robisz? <laughs> Właź do rury.
Nie, nie, nie to, że mnie nie stać, po prostu sobie kupuję w Happy Moda, bo lepiej jest.
Takie... Kurde. Aha. W sumie jest lepiej, no i taniej, ale ja sobie kupuję normalnie, no bo po co? Dawaj, Kacper! Musisz użyć podwójnego.
Leci speedrunner!
Kurde, udało mu się!
Ty.
Ale dobrze dość mu idzie.
Koniec rundy, dobra. Które miejsce miałem? Trzecie chyba. Trzecie miejsce miałem.
Nie, ja się 13 chyba miejsce.
15.
Jeszcze grasz, kolejną rundę. Jeszcze masz dwie rundy.
O, jest tu. Dobra.
Co to było?
Robi wrażenie.
Robi wrażenie! Właśnie tak nam strzela, widzowie. Nie wiemy właśnie, co to jest.
Uuu, parkury!
O, to jest fajne. Mogę pokażę ci lifehacka, daj.
Nie, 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 ja chcę to zagrać.
Daj, no daj! Patrz, pokażę ci lifehacka, zobacz, patrz.
Wito Man!
Widzowie, podobno można stąd przeskoczyć tu.
Chyba jak chyba to jest K.
Ale można. Spróbujemy jeszcze raz. Nie chodzi o wygraną, tylko będzie też odcinek, gdzie testujemy lifehacki ze Stumble Guys.
Ale robi. I za niedługo nagramy odcinek jak w realu.
Graj. W realu, więc, ale...
Co jest, kurde? To co oni tak...
Ja! Ale patrzeć na to, widzowie, on jest cheater. Wiem, że już tego nie wygram.
Ja! Dawaj, czekaj, czekam.
A N Coxman!
Kurde, przegrałeś to.
Robi wrażenie, naprawdę.
Robi wrażenie, więc...
Odpadłem.
Odpadłem.
Hello.
No, widzowie, chcecie dzisiaj jeszcze...
Zagrać?
Sam sobie zamknij ryj. Wychodzimy stąd. Ile dostamy expa? No, 25. Niedługo kupujemy Stumble Passa.
Dobrze? I ja też będę nagrywał. Jak to się nazywa?
Stumble Guys.
Stumble Guy.
I niedługo wyczekiwujcie nowego odcinku z kolorami. Nie podpowiem wam, nie będzie można stawiać na jakiś tam kolor i... No, zobaczycie.
I jutro nagramy odcinek z Brawl Starsa.
Może być.
Od początku będziemy grać, wszystko będziemy uczciwie grać. Będziemy od początku nagrać.
I nie będzie żadnych kupowania skinów, żadnych karnetów i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Zobaczymy.
Pierwsza wersja Brawl Starsa to ja będę nic nie kupywał, za nic, nic. Nie będę kupywał.
Więc jutro spodziewajcie się Brawl Starsa. Może dzisiaj wleci jeszcze jeden odcinek, więc nara, naraski, bye bye. Kacper, pożegnaj się.
Goodbye.